Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W imieniu Komitetu Wyborczego Wyborców Marcina Możdżonka, Lepszy Olsztyn, jako dyrektor biura komitetu bardzo chciałabym przedstawić Państwu kandydaturę na prezydenta miasta Olsztyna Marcina Możdżonka.
Dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przybycie. Dzień dobry, dzień dobry Wam wszystkim. Tak jak przedstawiła to dyrektor biura, pani Dorota Czarzasta-Warden, będę ubiegał się o fotel prezydenta Olsztyna i również będziemy walczyć o Radę Miasta z naszego komitetu, Komitetu e, Wyborczego Wyborców Marcina Możdżonka, Lepszy Olsztyn. I teraz, czy w jakiej formie kontynuuję? Czy ja mam opowiadać, czy Państwo chcą zadawać?
Niech pan powie, dlaczego pan chce kandydować.
Jaki pan ma plan? Jaki pan ma plan?
Jaki jest plan? Zdecydowałem się na to kandydowanie, to we mnie rosło bardzo długo. Odbyłem wiele rozmów ze swoimi znajomymi, z, z ludźmi z branży, z różnych branż, przedsiębiorców, z ludźmi z różnych, różnych przedstawicieli różnych zawodów, czy to architektów, prawników, lekarzy, pielęgniarek, czy oczywiście dziedziny bliskie mojemu sercu, czyli, czy, czyli z dziedzin sportowych. I wszyscy są zgodni co do tego, że Olsztyn wymaga zmiany. Wiemy, że ta zmiana nastąpi, bo obecnie urzędujący prezydent nie, nie będzie się ubiegał o, o, kolejną, o kolejną kadencję, więc Olsztyn się zmieni i ja wraz z swoim komitetem i ze swoją drużyną, którą zebrałem, drużynę ekspertów, drużynę ludzi doświadczonych, drużynę ludzi, którzy bardzo chcą zmiany, których łączy jedno, czyli zmiana naszego miasta na lepsze, a ci wszyscy ludzie pochodzą z bardzo różnych środowisk, reprezentują różne zawody, różne światopoglądy, a niekiedy i też nawet różne, różne partie polityczne.
Jaki jest pana plan na lepszy Olsztyn?
Jaki jest mój plan na lepszy Olsztyn? Dzisiaj ruszam oficjalnie ze startem swojej kampanii i sukcesywnie będę przedstawiał wszystkim kandydatów na radnych, a później cały program.
Chociaż właśnie jaki, chociaż trochę niech pan nam zdradzi.
To najpierw zręby programowe jakieś.
Zręby, zręby programowe oczywiście. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, jaką należy wprowadzić w naszym mieście, to przyciągnąć inwestorów, przyciągnąć biznes, który da lepiej płatne miejsca pracy. Musimy przyciągnąć kilka dużych firm, tak żeby ustabilizowały nasz rynek. Nie mamy jako tako problemu z bezrobociem w naszym mieście, ale mamy problem ze spłaszczaniem się mediany wynagrodzeń. Także tutaj, jeżeli to podniesiemy do zadowalającego poziomu, do tego, żeby ludzie za swoją dobrze wykonywaną pracę otrzymywali godną płacę, to już, to już będziemy w domu. Kolejną rzeczą, jaką jest, jakiej oczekuje też chociażby biznes, to jest połączenie edukacji szkół średnich z uniwersytetem, z oczekiwaniami biznesu, który zmienia się bardzo dynamicznie, bo już czasami uczymy się niektórych zawodów, które za trzy cztery lata już nie będą istniały dzięki przyspieszeniu technologicznemu, dzięki rozwoju sztucznej inteligencji.
My musimy to po prostu bardzo szybko i dynamicznie zacząć, e, za, zacząć nadrabiać.
A jeśli chodzi o inwestycje?
Jeśli chodzi o inwestycje, no musimy w końcu pomyśleć o inwestycjach. Te, które mamy, te, które były ostatnio zrobione, one są, z tym już nic nie zrobimy. Ale teraz czas na inwestycje, które zaczną przynosić dochód miastu, które e, przyciągną inwestorów, dzięki temu przyjdą za nimi pieniądze, duże pieniądze.
Pan jako sportowiec, jak będzie wykorzystana hala Urania? Jaki pan ma pomysł na nią, żeby jej przynosiła większe zyski?
Hala...
Jakiekolwiek zyski!
<clears throat> Myślę, że to, myślę, że to jest niestety już niemożliwe, żeby hala Urania przynosiła jakiekolwiek zyski.
<laughs> Przy tych milionowych kosztach.
Ja rozumiem, że ona też musi spełniać funkcje społeczne, to jest naturalne, e, ale dopłata dziewiętnastu tysięcy dziennie to dużo, więc musimy to spróbować jakkolwiek, jakkolwiek zniwelować.
Co ze stadionem miejskim?
Oczywiście z badań, które zrobiliśmy, wynika jasno, olsztynianie chcą nowego stadionu, chcą porządnego obiektu, na którym będą mogły się odbywać różnego rodzaju wydarzenia, nie tylko piłkarskie, ale ogólnosportowe i niech ten obiekt będzie multifunkcyjny.
W tym miejscu, w którym jest?
A jakby pan miał...
Na to też mamy plan i przedstawimy to już w późniejszym czasie.
Pan jeszcze może powiedzieć kilka słów o kandydatach do Rady Miejskiej. Kto będzie kandydował? Można powiedzieć nazwiska, jakie to osoby.
Kandydaci do Rady, do Rady Miejskiej reprezentują cały przekrój naszego olsztyńskiego społeczeństwa. Mamy większość kobiet w tej naszej całej układance, a sukcesywnie każdego dnia, już lada chwila, będę przedstawiał każdego kandydata po kolei.
Czy to osoby, które do tej pory nie uczestniczyły w tym samorządowym życiu?
To są osoby, niektóre uczestniczyły w samorządowym życiu, ale większość to świeże twarze, twarze, które chcą zmieniać Olsztyn, które chcą, roz... które chcą po prostu dać powiew świeżości, mówiąc kolokwialnie, już takim moim językiem, trochę przewietrzyć szatnię naszego olsztyńskiego ratusza.
Był pan kojarzony z różnymi y, partiami politycznymi. Y, Ostatecznie zdecydował się pan wystartować z własnego komitetu. Co pan pokierowało?
Tak, to jest, to jest, to jest, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo bardzo dużo się, się o mnie mówiło, kiedy ja się nie wypowiadałem i przypisywano mi różnego rodzaju e, sympatie polityczne czy też partyjne. Ja Państwu muszę powiedzieć, że przed wyborami, które miały miejsce w ubiegłym roku, październikowymi, zgłosiło się do mnie pięć różnych komitetów o to, abym startował do Sejmu e, z ich list. Odmówiłem wszystkim. Niektórzy przyjęli to z pokorą, niektórzy się trochę, e, trochę na mnie obrazili, pokręcili nosem, ale, ale takie jest życie. Ja chciałem wejść do polityki na swoich własnych zasadach, bez żadnych afiliacji politycznych. Ja chciałem wejść do polityki po to, żeby coś faktycznie zrobić. A największą, największą, może nie największą, ale dużą spraw- sprawczość ma się właśnie w samorządzie.
Dlaczego głos oddany na Marcina Możdżonka to dobry głos dla Olsztyna?
Bo to jest głos na lepszy Olsztyn. My jesteśmy bardzo ambitnymi ludźmi, niezależnymi i chcemy zmieniać wraz z mieszkańcami. Chcemy się wsłuchiwać w głos mieszkańców, bo to tak naprawdę mieszkańcy wiedzą, czego najbardziej potrzebują. Stąd też ten bardzo szerokie spektrum kandydatów u mnie na Radę.
Jeszcze za, jeszcze,
A jak, jakie ma pan poglądy polityczne?
Nie stać mnie na poglądy polityczne w dzisiejszych czasach.
to ja zapytam jeszcze o ten zielony mundur, który jest trochę kontrowersyjnie przyjmowany w społeczeństwie.
Jeżeli...
To przysporzy panu zwolenników, czy wręcz odwrotnie, jak pan to widzi?
Pani co, to trudno powiedzieć. To jest tak, że stutrzydziestotysięczna społeczność wybrała mnie na człowieka, który będzie prezesem Naczelnej Rady Łowieckiej, czyli prezesem Rady Nadzorczej, która ma wszystko skontrolować, zrobić transparentne, zreformować, tak żeby to było sprawne dla każdego, bo pamiętajmy, że Polski Związek Łowiecki wykonuje zadania narzucone ustawowo przez państwo za własne pieniądze. O tym się w zasadzie nie mówi. My wykonujemy bardzo ważną pracę. Ja, skąd to się w ogóle wszystko wzięło? Mało kto wie, ale ja również jestem rolnikiem. Mam gospodarstwo, które prowadzę po swoich dziadkach. Wiem dokładnie, skąd, skąd się bierze chleb, wiem, co to jest ciężka praca i wiem też, co to są szkody łowieckie.
To przysporzy panu zwolenników, czy wręcz odwrotnie?
Ja jeszcze muszę dopytać.
To zadecydują o tym, o tym wyborcy, ale myślę, że jeżeli pójdziemy w tym kierunku, gdzie duża część chce reformy łowiectwa i społeczeństwa, a przede wszystkim samych myśliwych, współpracujemy z ministrem Dorożałą, więc myślę, że <clears throat> jeżeli ludzie zobaczą efekty, to, to przysporzy.
A jakie działania pan planuje, żeby rozwinąć kulturę? Na przykład, nie wiem.
Właśnie, jeżeli chodzi o kulturę, powinniśmy... Strefa, strefa w ogóle społeczno-kulturalna w ostatnich, ostatnimi laty była bardzo, bardzo mocno mm, niedoceniana, zaniedbana całkowicie w naszym mieście. Z różnych powodów. <clears throat> Jednym z nich była chociażby pandemia i, i lockdowny, ale kiedy ona się skończyła, nie powrócono do, do różnego rodzaju wydarzeń, które powinny przyciągać olsztynian <clears throat> czy ludzi spoza Olsztyna do naszego miasta. Więc ja chcę, żeby wróciły festiwale, e, poezja śpiewana, olsztyńskie noce bluesowe. Chciałbym, żeby nasze miasto było gospodarzem wielkiego festiwalu rockowego, heavy metalowego w końcu. To z Olsztyna pochodzi jeden z najlepszych zespołów e, bardzo mocno metalowych, czyli Vader.
A jeśli chodzi, na pewno padnie o to pytanie, o dalszy rozwój tramwajów, jaką pan ma na to koncepcję?
Jaką mam na to koncepcję? Ja już jestem po spotkaniach z związkowcami z, z M P K i odbyliśmy bardzo mocną, bardzo merytoryczną rozmowę. Ci ludzie chcą rozmawiać, ci ludzie są e, bardzo niedoceniani i mają świetne koncepcje na to, jak to dalej zrobić. O tramwajach można byłoby mówić godzinami, bo one są, są świetne, mieszkańcom Olsztyna się podobają, ale mają bardzo dużo yy, niebezpiecznych rzeczy, które, które wyjdą po czasie i to niestety jest raczej smutny obraz tego, co nas będzie czekało za parę lat, jak chociażby przyjdzie do wymiany taboru.
Czyli rozumiem, że nie będzie raczej kontynuacji kolejnych nitek w pana kadencji.
Nie, to będzie ustalone, to będzie ustalone wraz z pracownikami M P K i wraz ze związkowcami. To oni są ekspertami w tej dziedzinie i razem usiądziemy do stołu i wypracujemy odpowiednie, odpowiednią strategię na rozwój dalszej komunikacji, bo taka jest.
Ale to związkowcy będą opracowywać strategię komunikacji w Olsztynie?
Nie, związkowcy nie będą pracować, tylko będą pracować eksperci, ale związkowcy też muszą być jedną ze stron przy stole.
A czy jest pan zwolennikiem budowy ulicy Nowobałtyckiej w Olsztynie, na którą już marszałek, poprzedni marszałek pozyskał fundusze?
Pan co? <clears throat> O tym, jeżeli, jeżeli mógłbym, to bym wolał mówić już dalej w kampanii, bo mamy, mamy też na to przygotowaną e, swoją wersję, swoją, swoją odpowiedź. Ulica Nowobałtycka dzieli, to, to chyba wszyscy wiemy, bo ulica Nowobałtycka z jednej strony jest, e, jest potrzebna, z drugiej strony wejdzie bardzo mocno w jezioro Żbik i zakłóci ten cały, <clears throat> cały tam ekosystem, więc też mamy na to już, już swoją odpowiedź, ale tak jak mówiłem na samym początku, o szczegółach kampanii, o tym, co będziemy chcieli robić, powiem w następnych dniach.
A północna obwodnica na wschodzie czy na zachodzie?
Powiemy w następnych, w następnych dniach.
A jak pan jeszcze, a jak pan jeszcze widzi pracę, jeśli chodzi o Radę Miasta?
Małymi krokami.
Wiadomo, tam są podziały, tam jest polityka i głosowania, ich wyniki od tego właśnie zależą. Jak pan tu widzi
Oczywiście.
Z kim koalicja?
współpracę, efekt, efekt, efektywną współpracę?
Jak wielu kandydatów byście chcieli wprowadzić?
Jeżeli chodzi o Radę Miasta, my chcemy wprowadzić jak największą liczbę radnych i z badań, które mamy, jasno wynika, że nie będzie koalicji bez nas. A z kim koalicja? Dla nas ma znaczenie tylko to, który z klubów będzie chciał zmieniać Olsztyn na lepszy. Po prostu. Tutaj nie ma żadnych afiliacji politycznych. My wiemy, że to Rada Miasta, ona kreuje to, co ma się dziać, a prezydent ma to wykonywać.
A jakby pan miał określić, ten lepszy Olsztyn to będzie Olsztyn zielony, czy jednak inwestycje w, infrastru- w infrastrukturę albo...
Olsztyn, Olsztyn, zdecydo-, Olsztyn zdecydowanie zielony, Olsztyn, w którym to człowiek będzie na pierwszym miejscu, bo ostatnimi laty odnoszę wrażenie, to nie, to nie tylko wrażenie, ale też takie jest zdanie wielu mieszkańców, że został zapomniany. Więc nie, Olsztyn zielony, Olsztyn, gdzie będzie e, lepsza praca, gdzie będzie dużo biznesu, I T, dużo usług. Przecież my nie możemy tutaj mieć żadnego ciężkiego przemysłu, już na pewno nie takiego trwale, trwa, trwale związanego z gruntem, ze względów strategicznych chociażby.
Dużo usług, dużo biznesu, to tak nijak się ma do naszego starego miasta. Jaki tutaj jest pomysł na ożywienie tego miejsca?
Jaki jest pomysł na ożywienie sta-, Starówki? Przede wszystkim musimy zrobić ją dostępną. Ja uważam, projekty, które są, które leżą nawet w ratuszowych biurkach, Nie są złe, trzeba może je trochę zmodyfikować do obecnych czasów i zacząć wprowadzać. Wprowadzenie chociażby osoby zarządzającej starówką, łączącej te, tych wszystkich przedsiębiorców, którzy tam są, jest szalenie istotne, ale wybudowanie parkingów,
O, uprzedził pan moje pytanie.
wybudowanie parkingów, które muszą być, no bo jednak
Ale zamykamy wtedy starówkę dla samochodów.
ja jestem za tym, żeby ją zamknąć, żeby ogródki, które wynajmują, za, za których dzierżawę płacą przedsiębiorcy, żeby one tam stały jak, naj, jak najdłużej, jak tylko pozwala na to koniunktura.
A lepszy Olsztyn będzie ogrzewany węglem?
Czy lepszy Olsztyn będzie ogrzewany węglem? Nie, Olsztyn będzie zielony, więc od węgla jest ogólnokrajowa, ogólnoeuropejska nawet tendencja odchodzenia od węgla oczywiście, ale zrobimy to małymi krokami. I rozsądnie, tak żeby nie... Sam mieszkam na, <clears throat> na jednym z osiedli domków jednorodzinnych i okresem zimowym czuć, skąd się jest, ale też musimy znać pewnego rodzaju umiar, bo nie każdego mieszkańca jest stać, żeby ad hoc zmienić sobie węglowy piec na pompę ciepła.
To czuć. To czuć. Nie, no są programy unijne, gdzie można. Można to ogarnąć finansowo. Są dopłaty nawet osiemdziesiąt pięć procent. To jest tylko, wie pan, no, pewna tradycja, że jak ciepło, to z węgla. To z węgla, koniecznie.
No właśnie, a co pan uważa? Co prawda to jest bardziej sprawa marszałkowska, ale jesteśmy już chyba ostatnim województwem, w którym nie, przedostatnim, w którym nie funkcjonuje uchwała antysmogowa.
Przedostatni. Jeszcze Podlaski.
Ona miała wejść już dwa lata temu w życie, wiadomo, okoliczności to zatrzymały. Ale co pan w ogóle myśli o tym, żeby u nas ona też funkcjonowała?
Jak już wspomniałem, jestem mieszkańcem jednego z domków jednorodzinnych, więc bardzo by mi zależało, żeby ona weszła, ale ona musi być zrobiona rozsądnie, z głową i tak, żeby nie wywołała dużego szoku też wśród samych mieszkańców.
Się przy ziemi kandydat.
Czy jako prezydent Olsztyna objąłby pan patronatem Marsz Równości?
Czy jako patronatem? Ja jako prezydent Olsztyna e, starałbym się, na pewno będę się starał unikać jakichkolwiek e, ideologicznych określeń czy deklaracji, ale ja jako prezydent Olsztyna umożliwię każdemu, bez względu na poglądy, wygląd e, czy, czy inne rzeczy, aby mógł zamanifestować swoją...
Ale czy objąłby pan patronatem, bo Piotr Grzymowicz obejmował.
Wie pan co, to jest sprawa do rozważenia. Nie jestem jeszcze, nie, nie jestem jeszcze prezydentem. Ja jestem w stanie usiąść i rozmawiać z każdym, bo pamiętam, szanowni państwo, też żeby było jasne. E, o mojej kandydaturze tutaj w świecie olsztyńskim politycznym mówiło się już od dawna. Ja rozmawiałem w zasadzie prawie z każdą opcją polityczną, prawda? E, <laughs> więc rozmawiałem i z Marcinem Kulaskiem, rozmawiałem i z Marcinem Kuchcińskim, e, negocjowałem swego rodzaju, mieliśmy rozmowy daleko zaawansowane, można je nazwać negocjacjami z całą trzecią drogą, e, więc my staramy się łączyć. Ja siadam, rozmawiam. Myślę, że to jest to, czego brakuje. Tak jak rozmawiam chociażby z przedstawicielami związków czy różnych grup zawodowych w naszym mieście, oni wszyscy zaznaczają jeden problem. Nikt z nami nie rozmawia. Jest pan pierwszą osobą, która przychodzi do nas i chce z nami porozmawiać i nie obiecuje gruszek na wierzbie. Bo nie jestem w stanie mm, rzucić pustej obietnicy związkowcom, nie, ja przyjdę, to będziecie mieli podwyżki. Oni wiedzą, że to tak nie działa.
A z PiS-em pan rozmawiał, bo to akurat nie wybrzmiało.
To akurat nie wybrzmiało. Ja oczywiście znam, znam Iwonę Arendt. Rozmawialiśmy na temat olsztyński w ubiegłym roku, ale te rozmowy nie poszły lepiej.
A niech pan powie jeszcze, czy pan jako prezydent będzie chciał, żeby miasto dofinansowało, dofinansowywało in vitro?
E, czy będę chciał? Ja będę chciał, żeby miasto wspierało jak najbardziej rodziny, żeby miasto rozwijało się poprzez przypływ nowych mieszkańców, czy oni będą przyjeżdżać, ale najbardziej bym chciał, żeby się rodzili. Sam jestem ojcem dwójki, dwójki chłopców. E, ja znam doskonale problem in vitro, wiem, wiem bardzo dobrze, co to jest. Jestem za tym, żeby to wspierać. Jestem za tym, żeby miasto w jakimś stopniu z całą pewnością dofinansowywało to, tę sprawę.
No ale tu jest taki podstawowy problem, bo każdy chce wspierać rodziny, to jest takie dosyć sztampowe hasło. Sama mam trójkę dzieci dla odmiany. Akurat trafiłam na żłobek wtedy, kiedy zostały dopłaty zabrane, ale to wszystko wygląda, to jest wszystko powód, to jest budżet miasta, prawda, i jego deficyty. Jak pan by na to miał pomysł, żeby te, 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 te rodziny miały właśnie lżej, skoro nie ma pieniędzy w mieście?
Musimy właśnie ułatwić rodzinom chociażby poprzez otworzenie czy to nowych żłobków, czy oddziałów żłobkowych w przedszkolach, bo rodzice dzisiaj, tak jak my jesteśmy wszyscy, większość z nas tutaj rodzicami, jesteśmy bardzo zapracowani. Doskonale o tym wiemy, potrzebujemy tego odciążenia, ale o szczegółach tego programu, który, który jest, to opowiemy też w najbliższej przyszłości.
Moi drodzy Państwo, bo tak, robi się chłodno,
Tak.
Tak, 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 dobra.
Marcin się nam zaraz przeziębi. Chodźmy na dół na tą kawę,
Nie będzie konkurencji.
Dobra,
herbatę,
Tak.
jasne.
dokładnie, kawę, herbatę,
Także dziękuję bardzo i zapraszam.
Dziękuję.
wodę i e,
Nie, bo to jest za
Nawet,
wszystkie inne pytania na
chłodno.
no zimno jest, zimno.
Za chłodno.
dole, dobra?
Panie Marcinie, właśnie przy lunecie.